Nasze sezony wynikowe mają stałą tendencję do zawodzenia, a zważywszy na to, jak zły był ten sezon wynikowy w Stanach i w Europie, przede wszystkim w Europie, no raczej trudno być tutaj optymistą. Na tym etapie ten sezon europejski jest dość zaawansowany, większość spółek już te wyniki podała. Analitycy liczą, że one jeszcze na poziomie zagregowanym się trochę poprawią, ale póki co te wyniki sugerują zagregowaną, ujemną dynamikę zysków.
Jakie są Pana przewidywania co do Chin, jeżeli chodzi o politykę Donalda Trumpa, wsparcie Pentagonu, który poszukuje wszędzie szpiegów i rozwój technologii kosmicznych? Jak polityka Donalda Trumpa może wpłynąć na relacje na linii Stany Zjednoczone-Chiny?
Znaczy, to jest trudne pytanie, bo z jednej strony mamy obecnie bardzo duży optymizm, jeżeli chodzi o porozumienie amerykańsko-chińskie i to w bliskim czasie. Ten projekt powinien się tak naprawdę zgodnie z przeciekami, które się pojawiały dzisiaj w godzinach nocnych, pojawić w ciągu najbliższych być może nawet tygodnia, dwóch. No i ja liczę na to w tym momencie, że tę wojnę handlową, do której nie do końca doszło, uda się zakończyć i że rynek pewnie ma jakieś podstawy, żeby trochę optymizmu w tym momencie wykazywać. Długoterminowo, mówiąc bardziej w kategoriach geopolitycznych, członkowie administracji Trumpa nie ukrywają tego, że widzą Chiny jako główne zagrożenie dla Stanów Zjednoczonych na świecie. No, kwestią czasu jest to, aż Chiny scementują swoją pozycję militarną w regionie. Wiemy, że jakieś działania są podejmowane, manewry na Morzu Południowochińskim, które regularnie dostarczają trochę emocji. To wszystko w jakiś tam sposób nie jest pewnie kwestią na najbliższe lata, ale przecież w ostatnich tygodniach przedstawiciele Tajwanu wypowiadali się na temat tego, że coraz poważniej liczą się z możliwością agresji. No, ja jestem tutaj trochę sceptyczny też, dlatego że Chiny historycznie, nie mówię o ostatnich 10-100 latach, tylko całej wielotysięcznej historii Chin, tak naprawdę nigdy nie były agresorem.
O ile Stany Zjednoczone wszczynają wojny na całym świecie w ciągu ostatnich 30 lat, wchodzą w konflikty zbrojne, Chiny od zawsze były raczej ofiarą agresorów regionalnych, niż same wychodziły z tendencjami na przykład do poszerzania terytorium. No oczywiście z Tajwanem jest to kwestia specyficzna, no bo można argumentować, że Chiny uważają Tajwan za swoje terytorium, czyli nie łamałoby to tego, co mówię. No, w tej chwili powiem szczerze, że w ostatnich dniach no, bardziej mnie geopolitycznie martwi kwestia granicy indyjsko-pakistańskiej.
Tam też są napięcia, tak jest.
Też są napięcia, no jest to oczywiście geopolitycznie Kaszmir jest bardzo ważnym miejscem, mówimy o dwóch mocarstwach nuklearnych, które są w fazie permanentnego konfliktu, no i o incydencie, który był najpoważniejszym od kilkudziesięciu lat tak naprawdę.
No ale nie grozi nam chyba wojna nuklearna.
Nie no, mam nadzieję, że nie. Oczywiście, tylko że no niestety prawda jest taka, że te wszystkie rzeczy wydają się nieprawdopodobne, no ale to pokazuje, że jednak w tej Azji coś się dziać może.
Bardzo ciekawa geopolityczna analiza, natomiast no, w podsumowaniu rynkowym chciałbym jeszcze ten aspekt rynkowy tutaj usłyszeć, myślę, że nasi widzowie również. Jak ta cały czas odkładająca się wizja porozumienia na linii amerykańsko-chińskiej, jak ona tutaj wpływa na ewentualne wyceny aktywów różnych.
No, ostatnio można mieć wrażenie, że być może dobrze, żeby do tego porozumienia nie doszło, bo tak zwlekamy, zwlekamy i można mówić o tym wspinaniu się po ścianie strachu. Cały czas nowy optymizm płynie z oczekiwania na porozumienie. Za chwilę okaże się, no, Szanghaj już tak naprawdę wszedł w hossę przecież po sesji poniedziałkowej, podczas której zyskał główny indeks prawie 6%. No ale kolejną fazę optymizmu mieliśmy dzisiaj. Giełdy azjatyckie zachowują się bardzo dobrze. Także no jest tylko jeden sposób, żeby traktować to zbliżające się porozumienie, czyli no na razie optymistycznie, tak? Natomiast no dowiemy się, czy nie dojdzie do tak zwanego sprzedawania faktów. Na razie rynek całkowicie zlekceważył fiasko szczytu w sprawie Korei Północnej i całkowicie zlekceważył chociażby te napięcia na linii Pakistan-Indie, bo przecież Sensex na to w ogóle nie zareagował, mimo że wcześniej był jednym z najsłabszych indeksów na rynkach wschodzących.
No więc właśnie. Powróćmy do Polski, bo u nas działo się dużo ciekawych rzeczy, polityczne zapowiedzi w miniony weekend, które no, odbiły się na pewno na rynku obligacji i to było widać. Jak ewentualny ten impuls fiskalny, Pana zdaniem, może tutaj trochę namieszać na naszym rynku?
Impuls fiskalny oczywiście wpłynie po prostu, mówiąc w dużym skrócie, na przyspieszenie wzrostu PKB w 2019 i 2020 roku. Nie znamy tak naprawdę szczegółowo timingu tych wszystkich propozycji, więc jest za wcześnie, żeby to wiarygodnie szacować, no ale różne szacunki mówią o wpływie od 0,2 do 0,5%
Wsparcia wzrostu.
wsparcia wzrostu gospodarczego, czyli no jest to już wpływ, który jest istotny i widoczny.
No to mamy tutaj sferę makro, a rynek finansowy, wycena obligacji, złoty, jakby pan to widział tutaj?
No, z perspektywy obligacji sytuacja jest prosta, no i to reakcja była jednoznaczna. Oczywiście im więcej pieniędzy będzie z budżetu wydawanych, tym bardziej będą rosły potrzeby pożyczkowe państwa i tym większą negatywną presję będzie to na cenę obligacji wywierało, więc no nie oszukujmy się. No ale z drugiej strony patrząc, widząc, jak bardzo bank centralny jest zdeterminowany, żeby wspierać politykę rządu poprzez akomodacyjną politykę pieniężną, ja nie widzę tutaj perspektywy do tego, żeby te wyceny obligacji miały skokowo rosnąć w okresie, w którym no, w tym tygodniu mieliśmy wzrost obligacji na wielu rynkach, no ale generalnie wiemy, że Fed w ostatnich dniach, tygodniach jest bardzo gołębi. To on zostawia także dla polskich obligacji pole do dalszego spadku rentowności. No, ponieważ ta sytuacja była nadzwyczaj komfortowa, no to mnie martwi jedna rzecz tak naprawdę. Nawet nie ten poziom jednorazowy deficytu, no ale chociażby też kwestia tego, że obawiam się po prostu o to, że na przykład budżet został w tym roku zaplanowany przy bardzo optymistycznych założeniach, chociażby jeżeli chodzi o wzrost gospodarczy. Tak czy siak traktuję to raczej jako coś, co spowoduje szybką, krótkoterminową reakcję, jeżeli będziemy wiedzieli więcej, a nie coś, co długoterminowo zagraża rentownością polskich obligacji i spowoduje na tym rynku jakąś tam większą bessę.
No ale z drugiej strony budżet się znowelizuje, tak? Nieraz już przecież mieliśmy taką sytuację ostatnio pod koniec ubiegłego roku, kiedy ministerstwo wręcz w ostatniej chwili skorygowało wynik finalny no, o dobrych 10 miliardów złotych.
Tak, no. Dużo pytań tak naprawdę o te działania można by zadawać. Czy być może obniżki podatków na przykład nie byłyby lepszym rozwiązaniem w większej skali, no bo mówimy na razie o obniżce PIT-u z 18 do 17%, no nie jest to dużo.
No i jeszcze zwolnienie w przypadku osób poniżej 26 roku życia, tak?
No bardzo żałuję, że takiej propozycji nie było, kiedy sam jeszcze byłem w tym wieku.
No Dobrze, to w takim razie inne wydarzenie z polskiego podwórka. Jawne płace w Narodowym Banku Polskim również odbiły się szerokim echem. Zostawmy może wątek wynagradzania dyrektora do spraw komunikacji, na czym skupiły się wszystkie komentarze. Ja bym raczej chciał popytać o efekt rynkowy, skoro to jest podsumowanie rynkowe. Czy w tym przypadku raczej będę pytał o rynek pracy, czy takie ujawnienie płac może utrudnić bankowi centralnemu pozyskiwanie menedżerów do swojej kadry, czy może jakoś z kolei spowodować rewizję wycen właśnie po stronie rynku prywatnego?
Znaczy obniżenie płac zaplanowane może utrudnić bankowi centralnemu pozyskiwanie menedżerów. Moja opinia, pomijając tam kwestie szczegółowe, jest generalnie taka, że te płace są adekwatne po prostu do płac rynkowych. Ja uważam, że w Narodowym Banku Polskim pracują bardzo mądre osoby. Zresztą jeżeli byśmy przejrzeli listę pracowników chociażby i stopni naukowych ich, są to bardzo często osoby, które całe życie są związane z Bankiem Centralnym. Płace w Banku Centralnym powinny być wysokie, dlatego że to jest instytucja, gdzie tak naprawdę rozwój powinien trwać całe życie. Nie ma prostego przełożenia tego, że ktoś pracuje w banku komercyjnym, przychodzi do banku centralnego, to jest trochę inna specyfika pracy, tak? Pracowników wartościowych powinno się móc tam zatrzymać i to powinny być osoby, i wiele z tych osób jest takimi osobami, które mają po prostu unikatowe kompetencje, bo praca w banku centralnym nie przypomina niczego innego. Tak naprawdę tylko, nie wiem, w Europejskim Banku Centralnym można zdobyć adekwatne doświadczenie. Więc od tej strony moim zdaniem, no powiem szczerze, mnie to osobiście nie oburza, jakie te pensje w Narodowym Banku Polskim były, chociaż rozumiem, że z perspektywy całego społeczeństwa odbiór tych pensji może być nieco inny, a były to, przypuszczam, porównywalne pensje tak naprawdę do wielu banków komercyjnych.
Raczej myślę, że oburzenie dotyczyło nie tyle wysokości pensji poszczególnych dyrektorów, tylko dysproporcji pomiędzy poszczególnymi wydziałami, ale to może w takim razie zostawmy, skoro są to Pana zdaniem kwoty, które są porównywalne do rynku, prawdopodobnie większej reakcji nie będzie.
Nie, ja mówię bardziej o tym, ile powinien ewentualnie zarabiać, nie wiem, szef Instytutu Ekonomicznego, osoby odpowiedzialne za polskie rezerwy i tak dalej. Te wynagrodzenia wydawały mi się po prostu adekwatne.
Ale potencjalnym kandydatom do Narodowego Banku Polskiego będzie łatwiej negocjować wynagrodzenie, skoro wie, ile koledzy będą zarabiali.
No teraz stawka będzie uregulowana na takim poziomie, że przypuszczam, będzie istniała równość płac między wieloma dyrektorami.
Dobrze, to w takim razie jeszcze pytanie, skoro padł wątek bankowości centralnej i Europejskiego Banku Centralnego, to jeszcze chciałbym popytać, O te głosy, które się pojawiają w kontekście przyszłej polityki EBC właśnie. Czy to niedobry moment, żeby, uwaga, podwyższyć stopy procentowe, by pobudzić jakąś aktywność gospodarczą, ulżyć trochę bankom, które są tymi niskimi stopami mocno tłamszone i żeby te dalej wyszły z pieniędzmi do gospodarki. Czy Pana zdaniem podwyżka stóp mogłaby pomóc strefie euro?
To jest problem trochę akademicki, dyskutowany od lat, bo póki co, z tego co ja wiem przynajmniej, jeszcze nikomu nie udało się przedstawić wiarygodnych dowodów na to, że ujemna stopa procentowa gospodarce w ogóle pomaga. Jest to stan po prostu anormalny. Zawsze ujemne stopy procentowe miały wielu przeciwników. Wydaje mi się, że zwolenników raczej, patrząc po doświadczeniach Europy i Szwajcarii i innych gospodarek rozwiniętych w ostatnich latach, to im raczej nie przybędzie. Więc dla mnie scenariusz taki, w którym nie dochodziłoby do takiego procesu jak w Stanach Zjednoczonych, że jest koniec QE, łączymy jakoś działania związane z podwyżką stóp i z tym quantitative tightening. W Europie zawsze tak naprawdę bankierzy centralni wypowiadali się na temat terminowości działań w ten sposób, że najpierw ma być skończone QE, dopiero długo później będziemy mieli podwyżki stóp. Zważywszy, że teraz wszyscy zastanawiają się, czy Niemcy nie wchodzą w techniczną recesję, no to wydaje mi się, że nie znajdzie się po prostu wola, żeby taki eksperyment podjąć, mimo że powód, żeby te stopy podnosić, jest oczywisty, czyli to, że piętą achillesową Europy jest chory system bankowy, który jest od lat tak naprawdę permanentnie nierentowny, który kiedyś europejskie banki miały pozycję na świecie, w tej chwili nie są w stanie od lat konkurować efektywnie na innych rynkach pozaeuropejskich, co kosztuje olbrzymie pieniądze. Jakaś tam ulga dla tego systemu bankowego na pewno by istniała, gdyby stopy procentowe były ponownie dodatnie. Natomiast politycznie wydaje mi się, że będzie to trudne do sprzedania i nie widzę na razie żadnych sygnałów, żeby rzeczywiście ktokolwiek był na tyle zdeterminowany, żeby takie działania podjąć.
Garść pytań od naszych widzów. Pan Piotr pyta, jak wpływają na spółkę zmiany w ogłoszonych wczoraj zmiany w indeksach WIG20, mWIG40, Ten Square Games, Dino, Energa spada, że tak powiem, do drugiej ligi. Jest parę przetasowań. Jak na te spółki będą wpływały te przetasowania?
Podręcznikowo ja nie widziałem jeszcze tak naprawdę nigdy analizy, która by sugerowała, że wejście do WIG-20 spółce w jakikolwiek sposób popytowy jest w stanie zaszkodzić. Oczywiście mówiło się kiedyś o klątwie WIG-20 polegającej na tym, że no dochodziło do takiej zbieżności, że jak spółka trafiała do indeksu dużych spółek, no to akurat potem się zaczynały problemy, no ale myślę, że CD Projekt wystarczająco tą klątwę przełamał, żeby można było liczyć, że na przykład Dino, które wciąż ma duże perspektywy dalszej ekspansji, pójdzie za ciosem. Na pewno pozytywne z perspektywy tych roszad jest to, że jedna spółka Skarbu Państwa z indeksu odchodzi, w dodatku reprezentująca sektor energetyczny, którego w tym indeksie jest dużo. Dino potencjalnie myślę, że w szybkim czasie może mieć większą wagę dużo niż miał na przykład na Eurocash, więc jest to wszystko bardzo okej od strony dywersyfikacji sektorowej w indeksie.
A to swoją drogą ciekawe, że ten gigant Eurocash ustępuje miejsca takiej spółce jak Dino. To nie jest trochę pomieszanie ról, czy rzeczywiście Eurocash fundamentalnie stracił na znaczeniu?
No, myślę, że wyniki straty ponoszone przez Eurocash regularnie mówią same za siebie. No, jak się na to naniesie tempo wzrostu Dino w całym kraju, to tak naprawdę dobrze wygląda na wykresie, jakby ktoś chciał to zwizualizować, no bo to wygląda prawie jak posuwanie się armii niemieckiej z zachodu na wschód w szybkim tempie podczas II wojny światowej. No i już tak naprawdę duża część kraju została przez spółkę zaanektowana, co jest pozytywne, no bo jest to polska spółka.
Ostatnie pytanie, już takie trochę bardziej z rozluźnionym krawatem. Co prawda nie mamy tutaj podpisu, kto zadał pytanie, ale mamy pytanie, jacy są Pana najwięksi idole inwestycyjni? Może to jest pytanie w związku z tym, że Warren Buffett wysłał list do akcjonariuszy w tym tygodniu z radami na temat inwestowania.
No Boże, nie powinienem na to pytanie odpowiadać, dlatego że jestem w takim wieku, że moje pokolenie osób, które się interesowały rynkiem kapitałowym, wychowało się na książce o tytule Market Wizards.
Mhm.
No i między innymi była tam postać bardzo dobrze skądinąd znanego inwestora, niejakiego George'a Sorosa, który jest osobą bardzo kontrowersyjną i jakby no różne zastrzeżenia, jeżeli chodzi o jego działalność okołopolityczną, można mieć, natomiast rzeczy, które pokazał i rzeczy, które zrobił jako inwestor, szerokość jakby zainteresowań inwestycyjnych sprawia, że no ja gdzieś go tam bardzo wysoko cenię i jest dla mnie postacią no bardziej interesującą niż Warren Buffett.
Czarodzieje rynku. No i w tym tygodniu również z pewnym akcentem również na polskim rynku w związku z transakcją Agory.
No właśnie to jest ten aspekt jego działalności, co do którego Odczuwam pewną ambiwalencję, natomiast no, oceniając go wyłącznie poprzez pryzmat sukcesów inwestycyjnych, no to wyniki, które robił, mówią same za siebie, no tylko że on się wcześniej zatrzymał, przeszedł na emeryturę już dawno temu, ewidentnie uznał, że zamierza się zająć czymś innym niż zostawaniem najbogatszym człowiekiem na świecie. Oddał pole Warrenowi Buffettowi.
Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Kamil Cisowski podsumowywał dla Państwa najciekawsze i najbardziej interesujące wydarzenia rynkowe, najważniejsze. Za tydzień o tej samej porze zasiądzie tutaj już Piotr Kuczyński, przynajmniej taki jest bazowy scenariusz. Tego się trzymajmy. Życzymy miłego weekendu i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dobra.